Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Mirek Zientarzewski, mam zaszczyt kierować Narodowym Muzeum Techniki w Warszawie i dziękuję serdecznie za zaproszenie, szczególnie z tego powodu, że tak naprawdę jestem historykiem wojskowości ze szczególnym uwzględnieniem historii broni pancernej. Więc w, tym, <laughs> więc, więc w tym gronie czuję się trochę wyobcowany. Natomiast muszę Państwu powiedzieć, że współpracujemy ze wszystkimi ośrodkami w całej Polsce, które posiadają kolekcje przyrodnicze i ponieważ ja z drugiej strony współpracuję z muzeami, które posiadają zbiory techniczne, muszę powiedzieć, że ludzie zajmujący się przyrodą są dużo bardziej otwarci i ta współpraca jest genialna po prostu. Także, a ile ja mam czasu w ogóle?
Dziesięć.
Dziesięć. No to jak dziesięć, to, to nie będzie dygresji żadnych. Proszę Państwa, my oczywiście zastanawialiśmy się, ja jestem w tym muzeum już, Jezus Maria, siedem lat prawdopodobnie i od początku przyszedłem tam z myślą budowy nowej siedziby i wyprowadzenia Muzeum Techniki z Pałacu Kultury i Nauki. To był taki główny zamysł. Natomiast kiedy wchodziliśmy w to przedsięwzięcie, no i badaliśmy potrzeby i zastanawialiśmy się, w którą stronę powinniśmy pójść, okazywało się, że brakuje nam jeszcze jednego muzeum, Muzeum Historii Naturalnej, takiego ogólnopolskiego, które będzie taką platformą, w której wszystkie państwa zbiory i będą mogły być prezentowane, będzie mogła powstać taka placówka do wymiany myśli, do zastanawiania się, jak wykorzystać te zbiory w procesach edukacyjnych, jak robić wystawy, jakie to muzeum ma być. I poszliśmy naprawdę dosyć daleko z tym. Dlaczego tak się naprawdę stało? No oczywiście dlatego, że ani Narodowego Muzeum Techniki, czy Muzeum Techniki, bo zdania są podzielone, jak się powinno nazywać, czy Muzeum Historii Naturalnej w Polsce nie udało się zrobić. Te pierwsze wzmianki, pytał mnie pan, kiedy? tysiąc siedemset siedemdziesiąty piąty rok, pierwszy dokument, który mówi o potrzebie budowy Muzeum Przyrodniczego i muzeum pokazującego zbiory techniczne. Mamy dwieście pięćdziesiąt lat zaległości na tym polu, jeśli chodzi o takie centralne muzeum. Ten rok zresztą jest w ogóle takim rokiem szczególnym, bo to jest rok rocznic w sumie. Mamy tysiąc osiemset siedemdziesiąty piąty rok, utworzenie w Warszawie Muzeum Przemysłu i Rolnictwa. Muzeum, którego jakby spadkobiercami jest dzisiaj, nie wiem, S G G W na przykład, Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej, Muzeum w Szreniawie, szereg innych instytucji, które w-, wtedy w tym muzeum działały. No nie wszyscy wiedzą, że między innymi Maria Skłodowska również tam właśnie w pracowni stawiała swoje pierwsze kroki, właśnie w muzeum, nie w żadnej uczelni, tylko, tylko w muzeum.
To może te punkty są mniej ważne, ale ta mapa pokazuje, gdzie jesteśmy, jeśli chodzi o tego typu instytucje w Europie. No niestety mamy ogromne braki. Polska jest taką białą plamą, jeśli chodzi o centralne, duże muzea pokazujące kolekcje we właściwy sposób. No nie jesteśmy ani Czechami, ani, ani Niemcami, ani Austrią. Te muzea w różnym stylu tam istnieją, są otwarte, bardzo popularne i mocno odwiedzane. My jesteśmy w Pałacu Kultury i Nauki obecnie. To jest oczywiście dla nas duży problem. Tutaj Państwo mają okazję zobaczyć, to jest fragment drzewa, osiemnaście milionów lat, jeden z naszych eksponatów na wystawie poświęconej historii paliw kopalnych. I tu widzą Państwo problemy, z jakimi my się borykamy jako, jako Muzeum Techniki, jeśli chodzi o poruszanie się we wnętrzu zabytkowego budynku, jakim, jakim jest Pałac Kultury i Nauki. To są oczywiście koszty, dyskomfort i tak naprawdę brak możliwości gromadzenia i pokazywania obiektów wielkogabarytowych. My tego nie robimy, bo to jest, to jest niemożliwe. Zastanawialiśmy się nad miejscem. No ja oczywiście, no ja jestem stąd, w związku z czym mi jest łatwiej powiedzieć, że no, muzeum powinno być w Warszawie. Natomiast y, oczywiście wracaliśmy głównie do Muzeum Techniki i Przemysłu, tego, tej przedwojennej instytucji, bo y, ówczesny dyrektor tego muzeum, y, major, inżynier Jackowski, wymyślił, że to muzeum powinno powstać między mostem Średnicowym a mostem Poniatowskiego wtedy. Wtedy jeszcze nie było Stadionu Narodowego ani Stadionu Dziesięciolecia, po prostu była tam pusta przestrzeń. I ta koncepcja byłaby zrealizowana, gdyby nie wybuch wojny. Natomiast budowa Muzeum Przyrodniczego miała rozpocząć się w czterdziestym roku. Ja tu nie będę opowiadał o tej historii, bo, bo to był i Kraków, i Warszawa, szereg różnych pomysłów, które, wokół których budowa tego muzeum cały czas krążyła. Natomiast oczywiście ono ostatecznie miało powstać. Wojna zniszczyła wszystkie te plany, nie udało się tego zrobić. Więc no, staramy się, staraliśmy się znaleźć miejsce, które będzie miejscem optymalnym. Wydaje nam się, że błonia Stadionu Narodowego takim miejscem są z wielu powodów i zaraz to Państwu pokażę, dlaczego to tak, dlaczego to tak wygląda. Ale jeszcze dwa słowa o samej historii. Przedwojenny dyrektor tego muzeum no, był niezwykłą osobowością. Ja na, na pewno nie, nie jesteśmy w stanie dzisiaj osiągnąć takiego poziomu zarządczego, ani poziomu, który pozwalał na skupianie wokół muzeum najważniejszych postaci. Niech Państwo zwrócą uwagę, no tutaj mamy prezydenta Mościckiego, który wpłacał regularnie składkę na rzecz muzeum jako członek, członek Stowarzyszenia Muzealnego. Podobne sytuacje były z innymi ministrami, jak się odbywały spotkania dotyczące budowy Muzeum Techniki i Przemysłu, to wtedy praktycznie wszystkie ministerstwa, wszyscy przedstawiciele uczelni wyższych Wszyscy uczestniczyli w tym i wszyscy to popierali. No nam dzisiaj jest bardzo trudno zdobyć takie poparcie. To jest bardzo trudne, szczególnie, że dzisiaj wszystko się odbywa co cztery lata. Co cztery lata jest zmiana koncepcji, zmiana pomysłu i nawet dobre, dobre pomysły są często tracone. Mam nadzieję, że taka sytuacja, taka sytuacja nie będzie, taka sytuacja nie będzie akurat jeśli chodzi o Muzeum Historii Naturalnej i Muzeum Techniki, nad którym pracujemy. Tu przedwojenny układ muzeów technicznych w Warszawie. Ta mapa jest tutaj dlatego, żeby pokazać, że wszystko znajduje się tak naprawdę na lewym brzegu Wisły. Nic nie było na prawym i dzisiaj ta sytuacja jest podobna. Dokąd udało im się dojść przed wojną? Otóż to jest projekt Muzeum Techniki i Przemysłu, który miał powstać właśnie pomiędzy, pomiędzy Mostem Średnicowym, a tutaj na dole mamy Most Poniatowskiego. szesnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku miała rozpocząć się budowa, nie doszło do niej. Inżynier Jackowski dostał się do niewoli. To kolejna rocznica, to jest rok akurat zbrodni katyńskiej w tym roku i on został zamordowany razem z innymi polskimi oficerami rezerwy właśnie w zbrodni katyńskiej. Po wojnie wracano do tych pomysłów. Tutaj na przykład mamy Centralne Muzeum Techniki również na prawym brzegu Wisły. Nie chcę tu mówić o naszych problemach, bo te problemy dotyczą tak naprawdę wszystkich obszarów i tego przyrodniczego, i tego, i tego technicznego. Po wojnie akurat, no niestety zbiory techniczne przepadły bezpowrotnie. No muzeum zaczęło funkcjonować praktycznie rzecz biorąc dopiero dziesięć lat po zakończeniu wojny. Akurat jeśli chodzi o technikę, to było bardzo dużo. Utraciliśmy bardzo cenne, bardzo cenne zabytki, a de facto umieszczenie go w budynku, który się kompletnie do tego, kompletnie do tego nie nadaje, doprowadził również do tego, że niestety, ale nie można było tej kolekcji rozwijać. Po prostu ono było zamknięte, mimo że muzeum realizowało szereg różnych zadań związanych z ochroną zabytków przemysłowych, nie mogło rozwijać na przykład kolekcji wielkogabarytowych obiektów, których do tej pory nie mam. Jeden samolot w naszej kolekcji muzealnej. A teraz mapa Warszawy współczesna i też podział. No nic się nie zmieniło tak naprawdę od przedwojnia, jeśli chodzi o usytuowanie, o usytuowanie muzeów. Wszystkie prawie że znajdują się po lewej stronie Wisły. Po prawej znajduje się, tak jak się patrzy na przykład na statystyki odwiedzania muzeów na prawym brzegu Wisły, to nie wiem, czy Państwo wiedzą, co jest na pierwszym miejscu. Muzeum Wódki, tak jest, Muzeum Wódki jest na pierwszym miejscu, dokładnie tak. Chcieliśmy przełamać ten monopol lewobrzeżnej Warszawy, wychodząc z tą koncepcją budowy Muzeum Techniki i Muzeum Historii Naturalnej na prawym brzegu Wisły. I w konsekwencji tych działań staliśmy się właścicielem tej nieruchomości.
To jest, podobno to jest najlepsza działka w Warszawie. To jest osiem hektarów terenu i w momencie, kiedy doposażyliśmy muzeum, muzeum jest właścicielem tej, tej działki. I w momencie, kiedy doposażyliśmy muzeum, znaleźliśmy się razem na jednej liście z takimi podmiotami jak Orlen i inne spółki Skarbu Państwa, bo mieliśmy taki przychód. Składaliśmy specjalne, <laughs> specjalne sprawozdanie, to było bardzo komiczne, księgowość po prostu sama pękała ze śmiechu. Szczególnie, że nie zapłaciliśmy podatku. To, no ale tak, by, było to możliwe, no bo cel był wyższy i on dalej, dalej jest wyższy. No, oczywiście kilka słów o, przes- o przesłaniu. Staraliśmy się połączyć naturę i technikę w tej jednej opowieści, czyli jak technika podporządkowała sobie naturę, jak ją podporządkowuje, a z drugiej strony niszcząc tą naturę, jak ją później techniką można i wynalazczością można ratować. Jest nad czym pracować. To są oczywiście ogromne koncepcyjne problemy. Nad tym pracujemy cały czas. To muzeum miało być muzeum narracyjnym, podporządkowane takim działaniom, programom edukacyjnym i naukowym, podporządkowanym tej opowieści. Jaka skala? O działce mówiłem, to jest osiem hektarów. cztery hektary na tej działce są możliwe do zabudowania. To jest y, ogromny potencjał. Dlaczego akurat wybieraliśmy tą nieruchomość? Powód był jeden. My nie zakładaliśmy budowy tak gigantycznego muzeum, jak umożliwia miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. Chodziło o to, żeby jeżeli już wybudujemy muzeum, to żeby za pięćdziesiąt lat nie trzeba się było zastanawiać, co dalej, bo nie mamy już miejsca. My mieliśmy mieć tam miejsce, żeby później za pięćdziesiąt lat ktoś po nas mógł to muzeum tam rozwijać. I y, Muzeum Historii Naturalnej, to znaczy z uwagi na gabaryty zbiorów, myśleliśmy o tym, że wystawy w Muzeum Techniki to będą, będzie około dwudziestu tysięcy metrów kwadratowych i wystawy w Muzeum Historii Naturalnej trzy i pół tysiąca metrów kwadratowych. Zakładaliśmy taki, taki, taki potencjał tej przestrzeni. Chcę Państwu powiedzieć, że ten, ta koncepcja przedwojenna Bohdana Pniewskiego, ona zakładała również dwadzieścia tysięcy metrów kwadratowych muzeum. Oni wtedy myśleli o muzeum w takiej skali, w jakiej, do jakiej dzisiaj nam się nie udało dojść w ogóle. W pałacu cały, całe skrzydło G, w którym jesteśmy, to jest osiem tysięcy metrów. Z piwnicami, dwoma strychami i klatkami schodowymi. Także to jest, to jest ta skala. Natomiast, żeby przybliżyć, co tam ma być, jak to ma wyglądać, to co Państwo widzą teraz, to jest obszar Błoni Stadionu Narodowego razem ze Stadionem Narodowym. To, co jest na czarno, to jest kompleks sportowy, a te wszystkie bryły, które tam są, to są bryły, które wynikają z możliwości miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Tam nic poza stadionem dzisiaj nie ma.
I teraz nasza propozycja dla Ministerstwa Sportu, które de facto chciałoby odzyskać tą nieruchomość, jest taka, żebyśmy stworzyli kompleks sportowo-kulturalny. Kompleks, który działa od rana do nocy z bogatą ofertą społeczną, czyli my działamy rano do godzin wieczornych, oni ze swoimi koncertami, imprezami sportowymi działają wieczorem. I tego rzeczywiście w Warszawie nie ma. Nie ma takiej hali, o której jest mowa czasami w mediach. Ach, jak mi się uda, to... O, o, o. Tutaj jest, jest mowa, że potrze- Warszawa potrzebuje hali na dwadzieścia dwa, dwadzieścia tysięcy osób. Rzeczywiście w Warszawie takiej hali nie ma, natomiast również nie ma Muzeum Historii Naturalnej i Muzeum Techniki. I teraz jakby stoimy przed takim wyborem, no co jest ważniejsze, czy budowa hali, która tak naprawdę według naszej oceny i naszych architektów mieści się w tej przestrzeni y, razem z kompleksem muzealnym, y, czy też staniemy przed takim problemem, że będziemy musieli zakończyć ten proces, bądź pozostawić go w sferze koncepcyjnym tylko, co też jest, co też jest możliwe. No, te założenia, które się pojawiały dla tej nieruchomości, to jest właśnie ta nasza działka, to duże, to jest możliwość, o której my myślimy, myślimy, jeśli chodzi o Muzeum Techniki, a te dwa budynki to jest Muzeum Historii Naturalnej. Natomiast y, tam są różne zakusy, centrum konferencyjno-biznesowe, hotele, y, biura oczywiście, no czyli takie obiekty, które no niezwykle wartościowe społecznie, myślę warte podchwycenia. Walczymy z tym, jak się da. Przekonujemy wszystkich do tej inicjatywy, żeby zrobić coś dla ludzi na działce, która należy do Skarbu Państwa, czyli de facto do wszystkich, do wszystkich obywateli. Jak to muzeum mogłoby wyglądać? No to nasze wizje, marzenia, to mogę tylko wrzucić. Tam w tle jest stadion. Generujemy takie koncepcje różnego rodzaju po to, żeby je, po to, żeby je pokazywać, po to, żeby można było połączyć Wisłę z Parkiem Skarszewskim, żeby to wszystko mogło zafunkcjonować. Tam jest bardzo dużo przestrzeni, która ma być ciągami komunikacji pieszej i rowerowej, tam ma być zielono, ładnie i takie są nasze zamierzenia. Natomiast mówiłem o tej współpracy. My oczywiście nie posiadamy takich kompetencji jak państwo, no bo nie możemy ich posiadać. Jak, jak wspominałem, ja jestem historykiem techniki, a nie historykiem przyrody. Natomiast co ważne, ja o tym wiem, to znaczy nie wydaje mi się, że ja posiadam tą wiedzę, więc proszę się, proszę się nie martwić, że kiedyś wymyślę, że już wszystko, wszystkie rozumy zjadłem. Nie, to się nie wydarzy. Spotykamy się z państwem na wielu płaszczyznach po to, żeby o tym rozmawiać i żeby się uczyć.
I żeby ten projekt, nad którym pracujemy, był takim projektem wspólnym, ogólnopolskim, bo nie stworzymy niczego dobrego, jeżeli nie będziemy o tym mówić wszyscy i z tych wszystkich informacji, które do nas napływają, nie stworzymy dobrej koncepcji, którą będzie można przedyskutować właśnie przede wszystkim w środowisku naukowym, w środowisku muzealników, bo mamy jednak kolekcje przyrodnicze w muzeach. To jest ogromny potencjał i ogromna szansa. Jeżeli jej nie wykorzystamy teraz, ja zdecydowanie myślę, że zawsze się obawiałem, jak przyszedłem do tego muzeum, że jeżeli nie wykorzystamy tej szansy teraz, to na kolejne pięćdziesiąt lat będziemy w skrzydle G Pałacu Kultury i Nauki, co może się zmaterializować, także bardzo Państwa proszę o wsparcie. Będziemy przygotowali w, w tej chwili, w kwietniu i jutro rozpoczniemy wysyłać zaproszenia, konferencję dotyczącą problematyki inwentaryzacji zbiorów przyrodniczych w polskich muzeach i w placówkach badawczych. O co chodzi nam jako muzealnikom tutaj? O to chodzi, żeby znaleźć wspólne płaszczyzny z procesem badawczym i z, na przykład z inwentaryzacją takich zbiorów w obszarach muzealnych, które są oparte o zupełnie inne przepisy, czyli na przykład o ustawę o muzeach. Będziemy te tematy poruszać, przyjadą różni goście i to będzie taka, taka praktyczna sprawa. I ja już, już widzę, już dziękuję. Dziękuję bardzo.